Dzień dobry. Z punktu widzenia botaniki pomidor jest mięsistą jagodą, a więc owocem. Z uwagi jednak na względnie niską zawartość cukru i charakter zastosowania kulinarnego powszechnie zalicza się go do warzyw. Omawiany produkt składa się z pomidorów suszonych, oleju rzepakowego, mieszanki ziół i odrobiny cukru. 100 g produktu dostarcza 538 kilokalorii, 55 g tłuszczu, w tym około 4 g kwasów tłuszczowych nasyconych, około 7 g węglowodanów, w tym 5,5 g cukrów, około 1,5 g białka, 4,5 g błonnika i około 2,5 g soli. Najważniejszym składnikiem mineralnym występującym w pomidorach jest potas, który w organizmie jest odpowiedzialny za utrzymanie równowagi wodno-elektrolitowej i prawidłowe skurcze mięśni. Warto dodać, że w pomidorach znajdziemy również wapń, żelazo, fosfor czy magnez. Co ciekawe, suszone pomidory nie tracą swoich właściwości odżywczych, a wręcz przeciwnie. Jeden ze związków, likopen, staje się dzięki obróbce termicznej i dodatku tłuszczu lepiej przyswajalny. Likopen jest związkiem organicznym należącym do grupy karotenoidów i nadaje roślinom kolor czerwony. Zwiększona zawartość likopenu w suszonych pomidorach, który jest związkiem o charakterze antyoksydacyjnym, zwiększa ich właściwości przeciwnowotworowe i przeciwzapalne. Ponadto badania wykazały, że likopen może obniżać poziom cholesterolu LDL i dzięki temu zapobiegać chorobom układu krążenia. Wśród przeciwutleniaczy zawartych w suszonych pomidorach warto wyróżnić również beta-karoten, wspomagający funkcjonowanie wzroku oraz zapobiegający chorobom serca. Z kolei obecna w pomidorach witamina C zapewnia korzystne działanie układu odpornościowego oraz bierze udział w procesie syntezy kolagenu. Pomidory zawierają także witaminę K, która jest ważna w procesach krwiotworzenia. W pomidorach występują też witaminy z grupy B. Ich odpowiedni poziom odgrywa ważną rolę w prewencji chorób układu nerwowego. Suszone pomidory możemy dodać do sałatek warzywnych czy zup. Stanowią również urozmaicenie sosu pomidorowego czy różnorakich dań mięsnych. Są często wykorzystywane w kuchni wegetariańskiej i śródziemnomorskiej.